Leigh Branham w swojej książce 7 powodów, dla których pracownicy odchodzą, porusza 7 takich ciekawych kwestii. 7 kwestii zajmujących się tym, jaki jest powód tego, że pracownik odchodzi z pracy. Dziś właśnie w tym filmie chciałbym te powody poruszyć i oprzeć się na tym, co w swojej książce napisał. Nazywam się Maciej Ziegler, sukcesstudio.pl. Tam na tej stronie możesz znaleźć dużo fajnych moich materiałów. Zapraszam Cię teraz na oglądanie tego filmu. A jeszcze jedna moja mała prośba. Jeżeli to nie problem dla Ciebie, proszę napisz w komentarzu, z jakiej miejscowości mnie oglądasz. Jestem po prostu ciekawy, jak i mam zasięg, gdzie jestem oglądany. A w tym czasie zapraszam do oglądania tego filmu. W swojej książce 7 ukrytych powodów, dla których pracownicy odchodzą, autor opisuje 7 różnych przyczyn odejścia. Chciałbym się teraz zająć poszczególnymi tymi punktami. A więc do rzeczy punkt pierwszy. Punkt pierwszy to niespełnione oczekiwania. Ta różnica między tym, co mamy wykreowane, czy sami wykreowaliśmy, czy wykreowano przed nami podczas rozmowy o pracę, a tym, jak wygląda rzeczywistość, jak to wszystko w tym momencie tak naprawdę działa. Takie przebudzenie. No niestety, jeżeli ono nie jest zbyt fajne, jeżeli znacząco w naszej ocenie różni się to od tego, czego oczekiwaliśmy, no to cóż, to właśnie jeden z powodów do tego, aby pomyśleć o zmianie pracy. Punkt drugi to niedostosowanie do stanowiska. Niestety jest tak, że człowiek, który pracuje nie na tym stanowisku, którego oczekiwał, czy na stanowisku niezgodnym z jego umiejętnościami, z jego możliwościami, gdzie nie ma możliwości spełnienia się, pokazania, co potrafi, jak może to robić. No niestety to wszystko kończy się tym, że jest frustracja coraz większa, narastająca i w końcu zapada decyzja o zmianie.
Brak feedbacku. Ten brak informacji zwrotnej powoduje to, że nie mamy pojęcia, jakie są oczekiwania, a zarazem nie wiemy, czy je spełniamy. Jeżeli tak, no owszem, początkowo może to jest fajna sytuacja, ale na dłuższą metę jest to nie do zniesienia, bo ten brak reakcji to też brak możliwości nawiązania jakichkolwiek relacji z pracodawcą. Takich relacji bardziej cementujących te więzi pracownik-pracodawca. Skoro nie wiem, o co ci chodzi, co ci potrzeba, tylko pracuję i zero odzewu, ani nie jestem głaskany po pleckach, ani nie jestem karcony, no to nie wiem. Dobrze, źle, w dobrym kierunku idę, no fajnie jest jednak ten feedback dostawać. Tutaj zwracam uwagę, niektórzy mają pretensje, jeżeli chodzi o tą ocenę roczną, czy tam ocenę półroczną w niektórych firmach, a nawet zdarzają się firmy, które mają tą ocenę kwartalną. To jest czas na to, żeby uzyskać ten feedback. Tu nie tylko chodzi o to, że no, panie Kowalski, miały być osiągnięcia, a ich nie ma. Albo panie Kowalski, no nieźle, nieźle, ale mogło być lepiej. To nie jest ocena. Ta ocena powinna być dużo lepiej rozbudowana, skonstruowana. To nie chodzi o to, żeby komuś wysunąć zarzuty, czy kogoś tylko poklepać po pleckach, bo zawsze jest jakiś zarzut, zawsze jest coś, co można jeszcze poprawić i zawsze jest coś, co można zrobić lepiej. I zawsze jest coś, czego może lepiej już nie robić. Więc nie powinna ta ocena wyglądać w ten sposób, że tylko klepiemy się po pleckach i jest fajnie. No dobra, fajnie jest, <laughs> ale czy jeżeli ktoś ci cały czas mówi, że jest fajnie, to napędza cię do rozwoju? Będziesz się bardziej starać? Będziesz robić coś więcej niż to, co musisz? A no właśnie. Więc jak do tego podejdziesz? Brak perspektyw rozwoju zawodowego i awansu. Te rzeczy powinny być jasne i klarowne. A szczególnie tragiczną sytuacją jest, jeżeli szef sobie upatrzy kilku lizusów, którzy będą faworyzowani przez niego, przepraszam. No, w tym wypadku to jest fatalne podejście, bo u pracowników pozostałych robimy coś takiego, że Zauważają, że w tym momencie tu już nic nie ugrają, tu już nie wygrają. Co by nie robili, no to i tak lizus szefa zrobi na nim większe wrażenie. W takiej organizacji pracy też długo się raczej nie pracuje. A na pewno nie pracuje się dobrze i wydajnie i tak, jak można by było pracować. Zauważ, że ta rola szefa to jest coraz trudniejsza. Coraz trudniejsze jest zarządzanie ludźmi. Na coraz więcej rzeczy trzeba zwracać uwagę. I wcale to nie jest przesada, że szef też musi się cały czas uczyć. Jeżeli się szef przestaje uczyć, przestaje dawać te dobre rady, pokazywać, że sam się uczy, to reszta zespołu też sobie zaczyna to odpuszczać. Nie mają tego wzorca, którego powinni mieć w swoim szefie. Zauważasz to? Niektórzy szefowie uważają, że nie ma potrzeby doceniania pracowników. To jest ten brak doceniania. Bo wychodzą z założenia, że to, że należy pracę wykonać porządnie i bezbłędnie, i na czas, i odpowiedniej ilości, i tak dalej, to jest oczywiste. W takim razie w wypadku zarządzania w ten sposób ograniczają się jedynie do karania i do zwracania uwagi. To jest też fatalna sytuacja, kiedy nie otrzymujemy od szefa tych sygnałów i takich, i takich. Czyli to robisz dobrze, to robisz źle. Znowu wracamy do słynnego feedbacku. Słynnego, do tego, o którym już omawiałem. Po prostu, jeżeli nie ma określonego jasno, co robisz źle, co robisz dobrze, zaczynamy się zastanawiać. No dobra, fajnie. Staram się coraz bardziej, ale nic z tego. No to co dalej? W końcu może trzeba pomyśleć o innym miejscu pracy, może gdzieś indziej. Bardziej dam radę, bardziej się będę spełniać. Zauważasz to? No, taka jest prosta dedukcja. Zbyt dużo obowiązków, brak tego life balance, bardzo duża dawka stresu. To bez możliwości upuszczenia tego powietrza, tak się nie da pracować na dłuższą metę.
Ludzie nie są cyborgami, to nie są roboty. Potrzebują też i czasu wytchnienia. Owszem, okej, teraz mamy trudny czas, no to zasuwamy, ale ten czas nie może się rozciągać, bo 2 lata już trwa jakaś tam sytuacja i 2 lata ciągniemy na maksa. To tak nie może być. Tutaj nie ma właściwie takich rzeczy łagodzących temat. Nie ma na to argumentów. Eksploatujesz pracownika? No to też oczekuj tego, że on oczekuje od ciebie, że będziesz miał możliwość też i dać mu tego trochę wolnego, dać mu trochę odpoczynku. Ja wiem, że plany gonią, ja wiem, że firma się rozwija, ale ta firma nie może być cały czas, że rozwija się kosztem zarypania pracowników. Bo w pewnym momencie zaczynają się pytania o sens życia, o to, że właściwie zastanawianie się w stylu, no dobra, ale ja właściwie to cały czas tylko jestem w pracy, no a co ja właściwie z tego mam? Fajnie, szef zmienił furę, fajnie, ja też niby dostałem jako przedstawiciel lepszą furę, ale to nie jest mój sprzęt, tak? To nie jest mój prywatny samochód, ja nic z tego właściwie nie mam. A mam bardzo dużo czasu, który muszę poświęcić. Nie mam czasu na odpoczynek. I to na dłuższą metę jest frustrujące. Pierwsze objawy depresji, pierwsze objawy wypalenia zawodowego. No tutaj dosyć często szybka decyzja, no to zmieniamy pracowników i już. Okej. Ale czasami może lepiej dać takiemu człowiekowi trochę odpocząć i później z pełną siłą wróci znowu i będzie z siebie dawał wszystko, niż szkolić nowego, bo nowy będzie lepszy. No, <laughs> żebyś się nie zdziwił, że będzie lepszy. Na koniec jeden z poważniejszych zarzutów. Brak zaufania do menadżera. Bo menadżer manipuluje, kombinuje, nie daje jasnych sygnałów, sam coś oszukuje. To nie jest zdrowa sytuacja. Jeżeli to tak mają wyglądać relacje, że okłamujemy się nawzajem, że oszukujemy się, że robimy sobie tego typu rzeczy, to nie jest zdrowa sytuacja. To wcześniej czy później się kończy zwykle katastrofą.
Jeżeli nie tak, to inaczej. Może jednej właśnie sytuacji będzie taka, że po prostu pracownik odejdzie z tej pracy. Tutaj, drodzy menadżerowie, drodzy szefowie, wbrew pozorom dużo od was zależy. Dużo od was się wymaga. Bo bycie szefem to nie tylko przyjemność zarabiania lepiej od swoich podwładnych, czy tego, że jeździmy lepszym samochodem służbowym, czy mamy fajne biuro z widokiem na coś tam. To niestety też i obowiązki, i relacje z pracownikami. Jeżeli te relacje leżą pod jakąkolwiek postacią, to jest to fatalne. Czasami to zainteresowanie się tym pracownikiem, tym, co on robi na co dzień, tym, jak wygląda jego sytuacja rodzinna, zupełnie inaczej stawia wasze wzajemne stosunki. Warto naprawdę na to zwracać uwagę. Warto naprawdę się skupić nad tym, aby te relacje odpowiednio dobrze poukładać. Przypilnować, aby te słynne 7 punktów rzeczywiście było spełnionych. Ważne jest, żeby każdy menadżer zdawał sobie z tego sprawę, że może budować zespoły, ale może też je niszczyć. I to od twojej jako menadżera podstawy zależy, jak to będzie wyglądało. Czy będziesz budować i cementować zespół, czy on będzie się rozsypywał i po prostu ludzie będą uciekali. To podejście coraz bardziej jak do człowieka coraz bardziej się sprawdza, coraz bardziej jest oczekiwane. To wiadomo, że z jednej strony są związane ręce, bo w tym momencie często pracownicy żądają dużo więcej niż firmy są w stanie im dać. Czasami możesz odnieść wrażenie, że chcą znacznie więcej niż tak naprawdę warta jest ich praca, warte jest ich zaangażowanie, które wkładają w firmę. Jednak rynek pracowników będzie coraz trudniejszy, bo najmłodsze pokolenie, które wchodzi, ono już na pewno nie będzie tak zainteresowane pracą, jak obecne pokolenie czy pokolenie silversów, które <laughs> w tym momencie, tak jak ja, ludzi ze srebrnymi włosami w okolicach 50, ma ochotę jeszcze pracować i dawać z siebie naprawdę dużo. Także Może czasami miksy takich ludzi z różnych pokoleń jednak nie są wcale takie głupie. I wcale powiedzenie, że młody, prężny zespół, to nie będzie oznaczało to, że jednak warto trochę tych silversów też, żeby tam było. Dla uspokojenia emocji, a czasami dla odpowiedniego też ułożenia całego zespołu. Dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. To już wszystko, co chciałem dzisiaj pokazać. Jeżeli film Ci się podobał, to oczywiście bardzo proszę o kciuk w górę, bardzo proszę o przyciśnięcie przycisku subskrybuj oraz jeżeli chcesz dostawać powiadomienie, naciśnięcie dzwoneczka. Zapraszam na mój kanał na YouTubie SukcesStudio, pisane razem. Tam już blisko 200 filmów, także jest już ich naprawdę sporo. Co ciekawe, jeżeli bardziej Cię interesują jeszcze rzeczy związane ze sprzedażą, marketingiem, rozwiązaniami różnymi fajnymi informatycznymi, zapraszam na moją stronę sukcesstudio.pl. Tam co tydzień nowe artykuły. Myślę, że dosyć ciekawe, sporo fajnych rzeczy można znaleźć. Zapraszam do zaglądania. Jeżeli uważasz, że ktoś powinien obejrzeć ten film, może twój szef, może twoi pracownicy, a może chcesz się zapoznać z książką, na podstawie której powstał ten film. No, w każdym razie zapraszam do udostępnienia tego filmu tym osobom, które mogłyby być zainteresowane. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia.